Stwierdzić, że Radek Agatowski nie zachowuje się jak zdrowy 25-letni mężczyzna. Dziś jest już wolny, ale to właśnie sądowi biegli wysłali go do więzienia. Zabierał do domu to, co znalazł na ulicy. Rowery, taczki, złom. Z 7 prawomocnymi wyrokami trafił na kilka miesięcy za kratki.
Zmarnowali mi tylko dziecko i nic więcej. Bo na dzień dzisiejszy co on jest? W gorszym stanie i tak jakby się na nowo narodził. Normalnie taki nieraz coś do niego mówię, no co, no i tak. Przedtem on rozwijał jeszcze wcześniej, jak chodzi na te warsztaty terapii zajęciowej, te zdania.
Dopiero teraz biegli zauważyli to, co rodzina Radka wiedziała już od dawna.
To jest pierwsza opinia, z której jednoznacznie wynika, że obowiązkiem sądu nie jest umieszczać skazanego w warunkach zakładu karnego, tylko podjąć w stosunku do niego czynności związane z leczeniem. I to jest jak gdyby sukces tej opinii.
Pytanie, czy naprawdę musiało dojść do osadzenia w więzieniu człowieka, który nie odróżnia dobra od zła, nie wie, co zrobił i dlaczego zabrano go z domu. Psycholog śledczy Bogdan Lach wskazuje na błędy biegłych. Mówi, że sprawę potraktowali wybiórczo.
W tego typu zdarzeniach konieczne jest zastosowanie modelu holistycznego, czyli biorącego pod uwagę wszelkie czynniki i sytuacje, łącznie z analizą akt postępowania.
Dlatego dopiero po analizie m.in. dokumentów ze szpitala psychiatrycznego, w którym przebywał Radek, biegli zmienili opinię. Ta i nie tylko ta sprawa ma też swoje drugie dno.
Za wydawanie opinii bardzo poważnych, o bardzo istotnych konsekwencjach procesowych, typu właśnie poczytalność czy niepoczytalność danej osoby, od czego zależy później los takiej osoby, no to jest wynagrodzenie rzędu kilkuset złotych, tak? Kilkaset złotych za rozstrzygnięcie tak jakby o losie człowieka na przyszłość.
Profesja biegłego sądowego przestaje się po prostu opłacać. Najlepsi specjaliści rezygnują. Bywa, że opinie wydawane są pochopnie, przyznaje to pułkownik Krzysztof Olkowicz.
Oportunizm, bezradność, bezsilność wielu organów szeroko rozumianego wymiaru sprawiedliwości doprowadził do tego, że pan Agatowski znalazł się w więzieniu.
Co więcej, kierownik zakładu karnego, w którym siedział Radek Agatowski, mówi, że to nie jedyny przykład błędów, a nawet niekompetencji wymiaru sprawiedliwości.
Jeszcze wielu takich Agatowskich mamy w zakładach karnych. Myślę, że dokładna analiza tego przypadku, zarówno przez biegłych, sądy, prokuratury, jak również przez służbę więzienną, skutkować będzie tym, że już nie, takich panów jak pan Agatowski nie będziemy mieli w zakładach karnych.
Takim ludziom jak Radek nie pomoże więzienna cela, ale specjalistyczna opieka. Marcin Szewczak, Wiadomości.